Pan Bartek Kurek pyta: Panie Stanisławie, postuluje pan wyjście z Polski z Unii Europejskiej, jak rozumiem przez swoje hasła w stylu polexit. Czy po ewentualnym wyjściu Polski z Unii proponuje pan jakąś alternatywę dla dotacji unijnych?
Mhm. Dotacje unijne to jest jedna z podlejszych rzeczy, jaką nam wcisnęła Unia Europejska. Przepraszam, zapomniałem wyłączyć. Wyłączę telefon. Jedna z podlejszych, jedna z gorszych rzeczy, jaka się wydarzyła, bo za pieniądze krajów, którzy wpłacają, bo skądinąd te pieniądze się nie biorą, do wspólnego worka pieniędzy, pieniądze, grupa urzędników dzieli te pieniądze i rządzi. No, dzieli rządź, prawda? I jeszcze w sposób głupi dzieli. Oczywiście część zabiera dla siebie, jak zwykle, a resztę tylko dzieli, ale dzieli na bardzo złe rzeczy. Na pierwsza rzecz, czyli taka ewidentna ekonomiczna strata wszystkich narodów, bo gdyby te pieniądze pozostały u, u tych narodów, to by lepiej były spożytkowane i, i bardziej skutecznie. Ale jest jeszcze druga rzecz, mianowicie tymi dotacjami e, wprowadziła wśród ludzi zmianę wartości. Dzisiaj e, rolnik albo przedsiębiorca, który wyżebrze e, jakąś dotację, który umie lepiej napisać wniosek o dotację, jest, ma wyższą pozycję i są wyżej szanowani. I tego uczy obywateli, że tego typu postawa i zachowanie, czyli takie żebractwo, cwaniactwo i tak dalej, to jest właśnie to, dzięki czemu można żyć. To te dotacje właśnie to spowodowały. Te pieniądze europejskie są zatrutymi pieniądzmi.
A